Czytając wiersze, naprawdę pojawiają się obrazy.
Obraz.
Tak, pojawiają się obrazy i tak ma być.
I tak ma być. I tak ma być. Piszę dlatego, że nie umiem robić zdjęć. Właśnie po to mamy poetów, żeby to za nas nazwali. Przynieść drugiemu człowiekowi pociechę w ciężarze życia. Niczego więcej nie pragnę. Jak się drzewu gałęzie połamie, to jeszcze się nic strasznego nie stało, ale jak się mu korzeń odetnie, jest po nim. I ja albo z tego budulca, z tego czasu i z tego miejsca zrobię arcydzieło, albo już z niczego arcydzieła nie zrobię. To jest moje tworzywo. I robimy z tym. Tak, żeby się nauczył fruwać, musi wyfrunąć z gniazda. To jest oczywiste. Pragnieniem to jest to, żeby z wnętrza biblijnej historii króla Dawida zdiagnozować współczesność. Żeby robić coś w rodzaju lustra. Przejrzyj się, moja kochana współczesności, w tym obrazie, w tym wierszu. Czeka na ten Titanic góra lodowa, czy nie? Bez miłości można żyć długo, dopowiada. Lecz nie wiadomo, czy warto, wtrącam, żeby tego tak nie zostawić. Przygotowuję się do śmierci. Myślę, że wszyscy jedziemy na tym wózku, to się nam ten wiersz przyda. Piszę sporo, milczę jeszcze więcej.